Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. W dzisiejszym odcinku będzie przepis na churrosy. Do zrobienia churrosów będę potrzebowała 200 ml wody, 200 g mąki, sól, szczyptę, 30 g masła, 2 łyżki cukru, 2 jajka, cukier puder z cynamonem już na koniec do posypania, ale możecie pominąć, jeżeli nie lubicie cynamonu, czekoladę mleczną oczywiście do maczania i olej do smażenia. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy! Na początek do garnka wlewam wodę i do tego dodaję masło. Gdy masło się rozpuści, dodam cukier. Masło już mi się rozpuściło, dodaję cukier. Chwilę mieszam. Do mąki wrzucę sobie szczyptę soli. I do takiej wody z masłem i cukrem dodaję mąkę. I energicznie to mieszam. Gaz możemy sobie już zmniejszyć. Robimy na gładką masę. Jak widzimy, masa jest dość zbita. Wyłączam gaz. Dodaję po kolei jajko. Najpierw jedno. I całość miksuję. Dodaję drugie jajko. Całość miksuję na gładką masę. Masę mamy już wyrobioną na jednolitą. Przełożę do rękawa i rozgrzewam olej. I churrosy wyciskam na gorący olej. Długość oczywiście jaką chcecie. Ucinamy nożem końcówkę. Smażymy na złoty kolor. I churrosy mogę już wyciągać na ręcznik papierowy. Churrosy mam już posmażone, teraz wyłożę sobie je na talerz i obsypię cukrem pudrem z cynamonem.
I churrosy mam gotowe, możemy podawać. Ja mam już czekoladę rozpuszczoną. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Co churros to się nazywa?
Mhm.
Jak to powiesz? Hmm?
Churros, nie wiem. Churros? Churrosy, nie? Tak? Churros, nie?
Churros tak.
Churros. Oczywiście. Na tyle z wyciskania. Pękł mi ten.
Rękaw?
Co?